Wjechał zip.
Pianino on the beat.
Siemaneczko! Witajcie w kolejnym odcinku oryginalnej serii recenzji memów.
Oryginalnej serii.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się uwielbianym przez wszystkich, kochanym i wcale nie zajebanym przez dzieci opóźnione w rozwoju, znane również za granicą jako Good Orange, co oznacza Good Orange, co może kryć się za tymi enigmatycznymi słowami.
No i od tamtego czasu niewinny gag przekształcił się w pewnego rodzaju plagę, która przejęła pół polskiego internetu. Czyli każdy piszący dosłownie wszędzie. Tekst ten się stał pewnego rodzaju wyznacznikiem trendów. Teraz każdy, nie wiem czy widzieliście, nie wiem czy spotkaliście się z takimi komentarzami, że ktoś pisze dobre, krzesłowe albo inne tego rodzaju przekształcenia, czyli taka mała formułka, nie wiem czy wiecie, matematyka w memach. Z jednej strony dobre, z drugiej strony wyraz z końcówką owe. No i mam śmieszny komentarz, prawda?
Gówno prawda.
I właśnie.
Jak być zabawnym człowiekiem tutorial. To nie tak, że memy to poważny biznes. Ale memy to poważny biznes. By mem całkowicie się nie skurwił, trzeba go stosować z umiarem. Nie to co... A dobre pomarańczowe to idealny przykład tego, jak zajebać mema. Nie jest sztuką wpierdalać ten sam tekścik do każdej sekcji komentarzy, gdzie to jest tylko możliwe, lecz umiejętnie się z tym obchodzić. Wymagane jest tutaj posiadanie wyczucia, gdyż większość żartów ma sens i bawi ludzi tylko wtedy, kiedy postuje się je w odpowiednim kontekście. Nie, nie jesteś Zamknij mord! Nie, nie jesteś zabawnym ziomeczkiem, jeśli po prostu krzyczysz ciągle ten sam tekst, jakbyś był pacjentem z zaawansowanym zespołem Tourette'a.